To była ósma edycja festiwalu. Jestem zadowolona, bardzo zadowolona z tegorocznej edycji festiwalu. Bardzo często spotkałam się z takimi opiniami, że tegoroczna selekcja filmów była taką nie tylko autorską selekcją, ale inteligentną. Myślę, że to taki bardzo miły komplement. Te hasła przewodnie, które dobieramy co roku, one wyznaczają kierunek festiwalu, one dają ton. Stąd też narodziła się ta swoboda, stąd pomysł chociażby Mateusza Kościukiewicza, żeby pobiec na próby i zagrać z dezerterem. To wpisało się w program filmów, zdefiniowało jakby kierunek samego programu w tym roku. Jesteśmy festiwalem niepokornym. To nas wyróżnia. Te filmy chcą poruszyć widza, chcą pokazać, że jesteśmy punkowcami, nie silimy się na żadną sztuczność, nie jesteśmy snobami, którzy kogoś udają. Te filmy też nie muszą nikogo udawać.
Mnóstwo młodych ludzi i to jest przyjemnie na to patrzeć, znaczy młodzi ludzie, którzy szukają nowych filmów, którzy odczytują je po swojemu. Były interesujące rzeczy, niewątpliwie filmy gruzińskie to było coś, co teraz interesuje, co tam się naprawdę dzieje. Było sporo filmów jednak środkowej Europy. Były nowe filmy polskie, które też są interesujące. Było to mocne, mocne pasmo kampu, takich filmów, no trochę, prawda, lekceważonych, należących do kiczu i tak dalej. Bardzo dobrze, że one były, dlatego że one pobudzają do dyskusji.
Ja byłem w tej jurorskiej grupie oceniającej filmy fabularne. I bardzo ciekawe to były, bo były tak dosyć tak zdecydowanie formalne, takie śmiałe filmy, można powiedzieć, o dużej odwadze. Absolutnie, to jest, czuję się właśnie, że to jest kino ludzi odważnych, młodych.
Kwalifikacja filmów jako artystyczna jest strasznie szeroka. Kino autorskie, kino ambitne tutaj jest obecne, natomiast też nie boję się pokazywać kina, które idzie pod prąd pewnym tendencjom, które jest przegrywane na płytach DVD bądź przemycane na VHS-ach, jak na przykład Ken Russell, tak, które wygrzebujemy skądś. Nie boję się pokazać Costy Gavrasa, który też często różnorodnie przez krytyków jest oceniany, no bo to twórca polityczny. Tak naprawdę każdy gość jest specjalny, każdy gość otoczony jest z naszej strony pewną opieką, pewną troską, o każdego dbamy tak samo, ale gości specjalnych w tym roku, takich, na którym bardzo nam zależało i cieszymy się, że nas odwiedzili, to te akordy, na które bardzo skupili się dziennikarze i którzy na pewno stali się ogromną lokomotywą tegorocznego festiwalu. To gość otwarcia i zamknięcia, czyli Julia Jentsch, kobieta magnes, kobieta, która można powiedzieć rusza niebo i ziemię swoją świeżością, aktorka wschodząca europejska, która odebrała nagrodę, właśnie Julia, i Bogusław Linda, który nas tutaj rozbawił. Pokazał, że też ma w sobie niesamowitą niepokorność i nie boi się wyrażać głośno swoich myśli, a jednocześnie jest bardzo ujmujący. No i Shirin Neshat, artystka wszechstronna, która rozpoczęła od fotografii swoją karierę poprzez wideoinstalację, a teraz obrała drogę filmową.
Dobry wieczór. Jesteśmy po 7 dniach z kinem, 7 dniach z doskonałymi filmami, z gwiazdami kina. Hasło wiodące ósmej edycji brzmiało: bo każdy ma w sobie bunt. Witam wszystkich Państwa na uroczystości zakończenia 8. Międzynarodowego Festiwalu Filmowego tofifest. International Film Festival.
Witam wicemarszałka województwa kujawsko-pomorskiego, pana Edwarda Hartwiga.
I would like to welcome Mr. Julian Hartwig,
Zastępcę prezydenta Torunia, pana Zbigniewa Fiderewicza.
Mr. Zbigniew Fiderewicz.
Witam wszystkich pozostałych przedstawicieli władz miejskich, wojewódzkich, ludzi świata kultury, świata polityki i biznesu, którzy tutaj są z nami. 6 dni, kilkaset projekcji, 5 ekranów, 23 pasma filmowo-artystyczne, ponad setka gości ze świata, kilkudziesięciu dziennikarzy. Tofifest 2010 dobiegł końca, czas na pierwsze nagrody. Dom Zły, Wojciech Smarzowski.
Dark House, Wojciech Smarzowski.
Bardzo dziękuję w imieniu swoim, w imieniu aktorów, oni są zawsze najważniejsi, w imieniu producentów i w imieniu ekipy. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam publiczność Tofifestu.
Dziękujemy.
Thank you on behalf of myself.
Na scenę prosimy panią Małgorzatę Buczkowską, witamy.
I would like to welcome Mrs. Małgorzata Buczkowska, the representative of
Wyróżnienie przyznaliśmy filmowi Marysina Polana w reżyserii Grzegorza Zalicznego.
Ja chciałem przeprosić, że odbieram nagrodę w krótkich spodenkach, ale jadę właśnie z obozu wakacyjnego dla dzieci i nie miałem nic innego ze sobą po prostu. Więc tak, przepraszam jeszcze bardzo.
I would like to apologize.
Niełatwo było nam podjąć tę decyzję, ponieważ widzieliśmy mnóstwo filmów i wiele z nich było bardzo dobrych. Natomiast trzeba było wybrać ten jeden, jedyny i postanowiliśmy przyznać tę nagrodę filmowi, który uważamy za chyba najbardziej dojrzałą propozycję filmową pod względem formy, jak i podejścia do jakże trudnego tematu.